Zdradzę Ci takich moich pięć tipów wieczornej pielęgnacji, które od lat stosuję i które naprawdę mogą zmienić wygląd twarzy, a jeśli jeszcze do tego stosujesz masaże, efekt będzie fenomenalny. Po pierwsze, nigdy nie nakładam swojej pielęgnacji tuż przed pójściem spać. Dlaczego tak robię? Po to, żeby to moja skóra wchłonęła te wszystkie drogocenne składniki, a nie moja poduszka. Po drugie, nigdy nie omijam dwufazowego oczyszczania skóry. Wiem, że jest to bardzo kuszące, bo zaoszczędza sporo czasu, ale pamiętaj, że ten pierwszy etap usuwa właśnie makijaż, S P F, a to właśnie ten drugi etap właściwie ją oczyszcza. Tym sposobem unikasz powstania jakichkolwiek niedoskonałości i masz lepsze efekty swojej pielęgnacji. Po trzecie, staram się nie kłaść spać z rozpuszczonymi włosami, tylko delikatnie związuję je, zazwyczaj w taki luźny warkocz albo nawet po prostu w ten sposób je zaplatam. Staram się kontrolować swoje ręce, co to znaczy? Nie pocieram nimi oczu, nawet wtedy, kiedy jestem zmęczona. Może to źle wpływać oczywiście na okolice oka i spowodować jakieś zaczerwienienia czy sińce pod oczami, więc ogólnie praktykuję jedną zasadę, trzymam ręce jak najdalej od swojej twarzy, no chyba że się masuję. I piąty punkt, nigdy nie zapominam o moich ustach. W przeciwieństwie do mojej skóry też nie nawilżą się same i nie produkują żadnych olejów, więc trzeba zadbać o ich właściwe nawilżenie. Często bardzo po nocy właśnie robią się takie suche, pękają i żeby temu zapobiec, zawsze wsmarowuję w swoje usta jakiś odżywczy krem czy balsam, żeby temu zapobiec. Napisz, czy też masz jakieś swoje rytuały pielęgnacyjne w wieczornej pielęgnacji. Jestem ciekawa i może skorzystam.